W każdym razie nie są łatwe czasy i Pan zapowiedział, że przy końcu czasów będą złe czasy. Będzie niepokój, będą wojny i to się będzie tak bardziej potęgować. Kiedy uczniowie przyszli i pytali się Pana Jezusa, powiedz nam, jaki jest znak Twego przyjścia i końca czasów, końca świata. On im właśnie tam wszystko opowiadał o tym. I ja jestem przekonany, że żyjemy już na końcu czasów ostatecznych. I że nieraz sobie myślę, że nie ma tak za bardzo co do przodu planować na nie wiadomo ile lat. Raczej trzeba patrzeć na Jezusa i chodzić z Jezusem i zbliżać się do Niego. Bóg zaplanował przyszłość. Bóg jest Bogiem czasów. Bóg jest Bogiem historii, ale też tego, co przed nami. I w tym planie zamieścił On taki ciekawy moment, pewno szczególne wydarzenie. I my ludzie jesteśmy ciekawi co do przyszłości, prawda? Jesteśmy ciekawi, co ona nam przyniesie. I od pewnego czasu stwierdzam, gdzieś tak od 20 lat, kiedy tak obserwuję życie na świecie, co się wydarza, to stwierdzam, że następują, kiedyś to było rzadziej, pewne tragiczne wydarzenia zdarzają się. I one, stwierdzam, pojawiają się coraz częściej. I gdybyśmy tak popatrzyli na parę, choćby te 2 czy 3 ostatnie lata, nie? Jedna rzecz się jeszcze nie skończyła, wyskoczyła znowu następna, która jest taka bardzo globalna, dosięga cały świat i dosięga też nas, chrześcijan. To ma wpływ na nasze życie. W każdym razie w tych czasach Bóg postanowił taki szczególny moment, szczególne wydarzenie. I to ono jest bardzo niesamowite i zdumiewające i ono jest jeszcze przed nami. To wydarzenie, o którym chcę krótko dzisiaj mówić ze względu na czas, jest przed nami. To jest szczególne wydarzenie. A do tego chciałbym przeczytać z Ewangelii Mateusza to, co Pan Jezus mówi od 36 wiersza w 24 rozdziale.
A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec. Albowiem jak było za dni Noego, tak będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki. I nie spostrzegli się, że nastał potop i zmiótł wszystkich, tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie na roli, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie mleć będą na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. Chodzi o to, że Bóg postanowił, że w historii świata przyjdzie pewien moment, w którym On postanowił, że wybawi swój Kościół, ewakuuje swój Kościół z ziemi. Kiedy jest źle, kiedy jest niedobrze, a do tego dojdzie jeszcze bardziej, Bóg postanowił, że zabierze swoje dzieci do siebie, do domu. To nie jest podróż w nieznane, to jest podróż do domu, podróż, na którą czekamy. I to będzie bardzo dramatyczne wydarzenie. Wyobraźcie sobie, miliony ludzi w jednym momencie znikną z ziemi. Więcej, miliony grobów otworzą się i umarli powstaną razem z tymi, którzy będą żyć. I ja jestem jakoś coraz bardziej przekonany razem z nami, że Pan przyjdzie w pewnym momencie, niespodziewanym, jak sam mówi, przyjdzie jak złodziej w nocy, dlatego kluczowym tutaj momentem jest słowo czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan was przyjdzie. To jest to słowo czuwanie, bycie czujnym, bo Pan przyjdzie. I to będzie dramatyczne dla ludzi, którzy tutaj pozostaną. Jak wyobrażacie sobie to? Ja wyobrażam sobie, że to będzie szok. To będzie wielki wstrząs. To będzie dramatyczne. To będzie zatrważające, kiedy naraz część rodziny zniknie, albo mąż zniknie, albo żona zniknie, tak? Albo dzieci znikną. Różnie, różnie to będzie. To będzie czas totalnego podziału, rozdzielenia.
I nic przeciw temu nie zrobimy, czy inni nie zrobią. My, którzy pójdziemy do Jezusa, pójdziemy do nieba, będziemy szczęśliwi. Ale dla tych, którzy tutaj zostaną, Biblia mówi, że nadejdzie najstraszniejszy czas na ziemię, na ludzkość. Pan Jezus mówi, że takiego czasu jeszcze wcześniej w historii świata nie było i po tym też nie będzie, po tych 7 latach. Ten wielki ucisk, który nadejdzie po zabraniu Kościoła, trwać będzie przez 7 lat. I Pan się wyraża, że takiego to będzie najstraszniejszy czas, najtragiczniejszy czas. I tak wam powiem taki obrazek. W telewizji niedawno oglądałem, jak w Szanghaju tam pozamykali tych wszystkich ludzi ze względu na tą pandemię. Niedawno. W tych olbrzymich blokach pokazywali taki urywek, jak setki ludzi krzyczą. Tak? Zatrważające. Kiedy diabeł wyleje totalnie swoją złość na ludzi. Dlatego Pan postanowił, że będzie swoje dzieci ewakuować. Zabierze ich do siebie. I niepokojącym w tym wszystkim jest ten fakt, i to jest może nawet tragiczne, że wielu chrześcijan nie żyje w tym oczekiwaniu na ten dzień. Że są tak pochłonięci innymi różnymi rzeczami, sprawami swojego życia, że wcale nie czekają na Pana Jezusa. A fatalnym jest także to, i to jest prawdą, co mówię, że niektóre kościoły ten temat totalnie ignorują. Temat pochwycenia Kościoła. Że niektóre kościoły na ten temat nic nie mówią, nic się w nich nie dowiesz, a przyczyna jest taka, że nie chcą ludziom naganiać strachu. To jest rzecz, której ludzie się obawiają. Jak miałem 12 lat, mniej więcej tyle, wtedy było dużo mówione na temat przyjścia Pana. I ja wiem, że niektóre noce miałem takie na pół przespane, bo strach opanowywał moje serce, bo sobie myślałem, co by się stało, gdyby Pan Jezus przyszedł tej nocy, a ja jakoś czułem, że no nie byłem pewny, czy by mnie zabrał.
I to jest straszne. I budziłem się w środku nocy. Obok w pokoju spali moi rodzice, byli wierzący. A że mieszkałem na takiej wiosce, tam nie było żadnych samochodów, była totalna cisza. To było słychać nawet w nocy, czy ktoś tam śpi, bo było słychać oddech. I tak nieraz obudziłem się, nasłuchiwałem, są jeszcze, czy już ich nie ma? To jest, może by wydawać się śmieszne, ale jak się w takiej sytuacji jest, to jest groza. I nasłuchiwałem, są, śpią, słychać ich oddechy, czy już ich nie ma. I jaki byłem szczęśliwy, jak usłyszałem, aha, oddychają, jeszcze są, jeszcze Pan nie przyszedł. I to jest właśnie zatrważające, że o tym się dzisiaj w wielu kościołach nie mówi i wielu chrześcijan w ogóle na to nie czeka. To żaden temat dla nich. I dlatego kluczową sprawą dla nas, chrześcijan, Bożych dzieci, jest żyć dla Jezusa. On teraz jest w niebie, Pan Jezus teraz jest w niebie, siedzi po prawicy Ojca, ale On przyjdzie znowu. On to obiecał. W objawieniu czytamy: o, przyjdę wkrótce, a zapłata moja jest ze mną, by oddać każdemu według uczynku jego. Pan mówi, że planuje powrócić. I jego powtórne znaczenie, powtórne przyjście ma szczególne znaczenie dla tych, którzy na Niego czekają, którzy w Niego wierzą. W Tesaloniczan w 4 rozdziale, przeczytajmy jeszcze ten jeden fragment, czytamy: a to wam mówimy na podstawie słowa Pana, że my, którzy pozostaniemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli, gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Potem i my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem, dlatego pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. Pan przychodzi, Pan przyjdzie. I chciałem ci powiedzieć, czytaliśmy.
Bóg wzbudzi swoich umarłych. Ci, którzy może wcześniej już odeszli, może niedawno, ale zobaczysz ich znowu. Twoich drogich, bo dokona tego Boża moc. Bóg wzbudzi swoich umarłych. Tych, za którymi może tęsknimy i nieraz chętnie byśmy z nimi posiedzieli, porozmawiali. Ale wiemy, że to nie jest koniec, bo zmartwychwstaną i będziemy razem porwani. Jezus mówił, abyśmy byli czujni. Mówi, że przyjdą złe wydarzenia na świat, na ziemię. Tak wspaniale Bóg nam to ziemię urządził, nieprawda? Kiedy chodzę teraz po moim ogrodzie, drzewa kwitną, i pełno różnych kwiatów, i pszczoły latają, i zbierają mi miodek. I myślę, Panie, jak wspaniale wszystko urządziłeś. Ta zieleń jest taka piękna. Cudownie wszystko urządziłeś. Ale Bóg mówi, mimo wszystko, to nie jest nasz dom. To nie jest nasz dom. Bóg na jakiś czas było to nasze miejsce, nasz dom. Ale jest piękniejsze miejsce. Wiecie, my się tak do nieba raczej nie śpieszymy, prawda? Powiedz, bądźmy szczerzy. Tak, do nieba, okej, jak będziemy musieć, to pójdziemy, ale tak się nie śpieszymy, dlatego, że tak naprawdę to nie wierzymy, że tam coś lepszego na nas czeka. A? Ale jest piękniejsze miejsce. Niechaj nie trwoży się serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mojego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Kiedy śpiewaliśmy, Ewa, pamiętasz taką pieśń, odlecę stąd do chwały. Odlecę stąd do chwały. Fajna pieśń. Odlecimy do chwały. To jest obietnica zabrania do domu. Do domu, który Bóg nam przygotował. I temu wydarzeniu Biblia poświęca wiele uwagi. O pochwyceniu, o paruzji, o zabraniu. Biblia, czytaliśmy już parę miejsc, poświęca wiele uwagi.
Bo chce, aby wszyscy wierzący, nawet ci, którzy jeszcze umrą tutaj na ziemi, żeby wiedzieli, że istnieje dalej przyszłość. Że przyjdzie dzień, w którym też nasz niebiański Ojciec pośle Jezusa, którego kochamy, z którym żyjemy, któremu służymy, którego naśladujemy, że przyjdzie Jezus, na rozkaz czytaliśmy, przyjdzie, stąpi na powietrze, aby zabrać swój Kościół. On wzbudzi swoich umarłych i wtedy będziemy razem z Nim na wieki. I przynajmniej w tym miejscu trzeba by powiedzieć głośno. Alleluja, nie? Przynajmniej raz. Bóg tego dokona. To jest w Bożym planie, w Bożym zamierzeniu. Jezus naucza dużo o swoim przyjściu. On już tutaj raz był, w Betlejemie się urodził. W Jeruzalemie na krzyżu zmarł, na Golgocie. Ale obiecał, że przyjdzie znowu. Dlatego, kochani, podnieśmy nasze głowy do góry, bez względu na sytuację naszego życia. Tam jest nasz cel. Pójdziemy do domu, bo Jezus nadchodzi. I tak wczoraj po południu dostałem takich parę, dużo książek. Jeszcze tak w nocy siedziałem nad jedną i zapisałem sobie, co to znaczy, jak to będzie przebiegać, to pochwycenie. I w greckim brzmi to harpazo. I to jest tłumaczone samo pochwycenie, sam moment pochwycenia Kościoła. Raptownie, z wielką siłą, szybko chwycić, albo z mocą porwać, albo nagłym ruchem pociągnąć do siebie. Tak się to odbędzie. Jezus przychodzi. Dlatego bądźmy gotowi. Kluczowym zdaniem w tym pierwszym fragmencie było: dlatego czuwajcie. Co to znaczy? Jest wiele, ja mówię, ja już kończę, ale temat jeszcze jest przynajmniej na dwa kazania z tego, co tu mam. Kluczowym tematem jest czuwać. Bądźmy czujni. Bądźmy czujni. Oczekujmy na Pana. Czujnym być znaczy być posłusznym Jezusowi. Być czujnym to być w Jego woli.
To być posłusznym Mu, chodzić Jego drogami, to znaczy być czujnym. Dlatego czuwajmy. I może trzeba by czasami przepatrzyć swoje życie i uporządkować. Może są rzeczy, których nie powinno w nim być. Może jest gdzieś jakieś nieprzebaczenie. Może są inne sprawy. Trzeba je uregulować. Słuchajcie, po co brać ten kompost gdzieś z sobą? Tego się trzeba pozbywać. Trzeba zaprzeć się samego siebie nieraz. Zgiąć siebie, ugiąć siebie i powiedzieć przepraszam. Czy dotyczyć może innych rzeczy. Może ktoś nam coś zawinił. Powinniśmy mieć taką przebaczającą postawę. A może my zawiniliśmy. Idźmy, przeprośmy się. Bądźmy czyści przed Panem. Przy najbliższej okazji będziemy dalej mówić na ten temat. Pan błogosławi nas. Powstańmy. Panie, dziękujemy Ci, że Ty powiedziałeś wiele o Twoim powtórnym przyjściu. Dziękujemy Ci, że Ty przyjdziesz znowu po Kościół, który oczekuje na Ciebie. Dziękujemy Ci, że przyjdziesz z wielką chwałą, z wielką mocą, aby uratować, aby zabrać z tej ziemi, aby ewakuować swój lud. Panie, dziękujemy Ci, że przyjdzie czas, kiedy miliony Twoich dzieci i tych, którzy zmarli, będą pochwyceni z mocą do góry, do Ciebie na powietrze. Dziękujemy Ci, że Ty jesteś naszym celem. Panie, i tak modlę się, aby jeśli są inne cele w naszych sercach, w życiu naszym, przed naszymi oczyma, które są ważniejsze niż Ty sam, niż Twoje rzeczy, Panie, by to uległo zmianie. Panie, by to zostało skorygowane. Panie, Twoje sprawy są najważniejsze. Panie, chcemy w nich być. Panie, chcemy być ludźmi, którzy żyją dla Ciebie, kochają Ciebie, a też oczekują na Ciebie. Chwała Ci, Panie. Tak modlę się, Panie, aby życie na każdego z nas, Panie, było czystym życiem, podobającym się Tobie. Bądź uwielbiony. Dziękujemy za ten czas dzisiaj tutaj. Amen.